Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego odcinka serii Warlords Battlecry 3. Co my mamy tutaj za podpowiedź tym razem? Jeżeli użyjemy klawisza A i klikniemy na mapę, to nasze jednostki będą atakowały każdego przeciwnika, podczas gdy będą szli do tej lokalizacji. Także rozpoczniemy sobie kolejnego skirmisza, kolejną potyczkę, troszeczkę sobie jeszcze ściszę gierkę. Weźmiemy sobie znowu Paladyna. Zagramy sobie tym razem demonami. Zagramy sobie na Władców Wojen. Będziemy w sojuszu z jednym botem. Jeden punkt na zakup armii. Zagryta mapa Mgła Wojny. I niech się dzieje wola nieba. Z nią się nie zawsze, moim zdaniem, zgadzać trzeba. Dobrze. Także bierzemy sobie Qtasa i lecimy, panowie. Very slow. Mamy łuk kryształów, mamy więcej na start. Grając z demonami jestem bardzo uradowany tym faktem. Czy postawisz to? Tak. Mają strasznie gigantyczny budynek ten początkowy. To jest strasznie nieprzyjemne w tej rasie, muszę przyznać. W WB dwójce demony miały ten pierwszy budynek stosunkowo niewielki, ale w trójce strasznie, strasznie zwiększyli. Ale dobra, trudno. Nieważne, nie będziemy się nad tym jakoś rozczulali. Od razu tutaj Qtasów 10, 8 do tej kopalni, 8 do tej. I myślę, że z tego powodu, że mamy tutaj kryształki w ten sposób, zapomniałem, że to na trzeciej pozycji powinien być mój sojusznik, żebyśmy byli jako tako obok siebie, no ale dobra, trudno, nieważne. Jak najszybciej chcę tak naprawdę przejść do drugiej ery, bo w drugiej erze mają już naprawdę dosyć mocno jednostki. Muszę zabić bohatera, żeby zrobić questa, więc jak najbardziej się na to przystanę, na takiego questa. Może... No nie możesz jeszcze.
New armies and buildings are available.
No dobra, to idź tam. Zanim dojdziesz, powinny już się załadować zasoby. Pięknie. Moment, chodź tu. On ma większy attack speed. Ale ja ogólnie troszeczkę lepszy jestem.
An enemy hero has been
Dobra, quest zrobiony, więc idziemy oddać. Magiczny pierścień i trochę zasobów. Te zasoby, jestem ciekaw, co to będą za zasoby i ile. Tutaj 8, tutaj też 8. Oczywiście tutaj też kopalnię mamy, które sobie niedługo przejmę.
500 z każdego, mega fajnie.
Quest complete.
Uuu, i to jest ten pierścień, który się może bardzo przydać pewnej osobie, z którą gram. A nawet może nie jednej. Ten pierścień, jeżeli on się stakuje, ja bym sobie drugi taki pierścień zarzucił na mojego bohatera, który ma 100 HP i tam stoi ileś HP, to miałby, nie wiem, 20 HP <laughs> może, ale by stał tylko w bazie i by tylko ten czarował.
New buildings are available.
To byłoby niebezpieczne, ale rozważam to. Wam powiem, że okej, ten drugi questik. Z zasobami fajnie się przytrafiło. 500 kryształów. Nie chcę tego questa wykonywać, a te kryształy będę chciał wykorzystać mimo wszystko. Zabierzemy kopalnię botowi. Zaczniemy spamować już tutaj diablikami. Trzeciej ery jeszcze nie. Diablikami, samymi diablikami tutaj. W drugim budynku samymi zmorami. Aha, aha, aha. Spróbujmy tego questa może. Nie marnujmy... Nie to zaklęcie. Nie marnujmy many.
New armies are available.
Jak możemy, to się trochę uleczmy.
Quest
Znowu bohatera muszę zabić, więc idziemy tam do zielonego. O. Thief. Czy masz zabójstwo? Thiefie? Nie masz. Iluzja. Przyzywanie. Idziemy go zarżnąć. To jest sojusznik, ranger. Trochę się przyspieszymy. Buffa do pancerza sobie damy. Może się przydać. Gnole, niedobrze, zapis.
Your buildings are under attack.
Przejmijmy tę kopalnię. Może się zielony tutaj pojawi zaraz. A tutaj chcę was. Tutaj znowu też tylko was. Powinienem tak naprawdę budować więcej niż jednym kwazytem, ale myślę, że okej będzie. Tak wystarczy. Gdzie jest ten zielony? Myślę, że on tam w dół mógł pójść. W ogóle ciekawa mapa się wygenerowała swoją drogą. Muszę przyznać. Całkiem, całkiem fajna. A ten jeszcze buduje, dobra. Tutaj ten budynek jest dosyć ważny, więc...
Your hero is under attack.
Oj, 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 nie, nie, ja nie chcę tutaj podchodzić jeszcze. Aha, tutaj nie ma przejścia. Dam sobie te 2 punkty w to leczenie już teraz, nawet jeżeli mnie jeszcze nie stać na wskrzeszenie, bo ja chcę się leczyć za 100, a nie za 50. Będzie 2 razy więcej leczenia w tej samej cenie. O, choróbsko. O, ogłuszenie. Poczekajmy, niech zejdzie. To jest groźne. Chodź tu.
Niech przestanie. Co on zrobił?
New armies are available.
W niewidzialność wszedł. Czy nie powinien się ujawnić, gdy zacznie wykonywać jakąś czynność? O. Właśnie. No, zabij! Kryt jeszcze jeden. Jest dużo szybszy ode mnie, ale dało radę go dogonić.
An enemy hero has been destroyed. Your buildings are under attack.
Dobra. Będziemy questa oddać chyba tu, tak. Tutaj te ulepszenia są też bardzo dobre, bo one zwiększają przychód z kopalń. Ten budynek sprawi, że będę mógł robić sukuby, które też są całkiem spoko. Więcej tych budyneczków chcę. Okej. Niech się te diabliszki dalej spamują. Myślę, że teraz damy sobie do kamienia i do złota. To bym jeszcze chętnie przyjął.
Quest received.
Te kopalnie. I też bym ją wypełnił kwazytami. Być może zacznę zbierać nawet wojsko tutaj. Nie wiem, czy jest sens, ale myślę, że można by spróbować. Razem z tym duchem.
New armies are available.
Dobra. Sukuby i kosiarze. Kosiarze są w dobrej cenie i będę ich robił z tego względu, że no, tych zasobów za bardzo teraz nie potrzebuję.
Research complete.
Dobra. Na razie może nie w ten sposób. Tutaj czterech i tutaj czterech, żeby jak najszybciej wypełnić tę trzecią kopalnię, bo z kryształami ewidentnie problem mam. I na fioletowego zaraz tu się znowu przejdziemy. W sumie to już pójdę, póki jeszcze nie jest jakoś mocno rozbudowany, bo później będzie miał wież od cholery i będzie problem. A i ten jeszcze budynek jest do neutralnych nieumarłych najwidoczniej.
Your troops are under attack.
Oczywiście zapisy na jakiś czas, bo nie pozbyłem się budynku z gnolami, nienawidzę tego budynku, tego zabójstwa cholernego.
Your buildings are under attack.
Dawać, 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 diabliczki, dawać, dawać. Będziecie pięknie nawalać. A w tej wersji znerfione jednak. No i też to jest ta mocniejsza wieża. Dobra, mimo wszystko myślę, że zrobimy tam sensowną imprezę.
Your troops are under attack.
Tutaj jeszcze jeden niech się zrobi. A co ty robisz, stary? Aha. No, okej. Niech ci będzie. Aż tak bardzo i tak nie potrzebuję tej kopalni.
Dobra. Tutaj kosiarzy więcej.
Your troops are under attack.
Razem z wami może.
Your buildings are under attack. Your hero is under attack.
Co to było, że tak zadało obrażenia? A, bo ja z plagą też, czyli te płonące oczko. Najwidoczniej. Zmory są mega skuteczną jednostką, naprawdę jest to wcześniej, można mieć tę jednostkę i naprawdę jest mega skuteczna jednostka. Jest dosyć twarda, ma fajne obrażenia, miażdżące, czyli są skuteczne przeciwko budynkom, skuteczniejsze na pewno od przebicia jakiegoś czy cięcia nawet.
Your troops are under attack.
Na pewno miażdżenie jest lepsze. Okej, chciałem tego jednego dodatkowego kwazyta, bo on postawi mi tutaj wieżę, która nie jest za kryształy, what? O, dawaj!
Your merest whim. Yes.
Jestem prawie pewny, że za kryształy zawsze ta wieża była. Może tylko w dwójce, może mi się wydaje, nie wiem, nie pamiętam. Teraz jak o tym myślę, to nie pamiętam. Czy ja sięgnę te wszystkie kopalnie?
Your troops are under attack.
Nie bardzo. No i nie wziąłeś na hita. Jezus Maria. Okej, nie jest aż taki dobry, jak myślałem. Dobra. Okej, niech będzie tak. Później sobie weźmie to żelazo.
Your troops are under attack.
Niech będzie. Okej, jeszcze tylko ta jedna wieża została. Weźmy, zbierzmy was. Na agresywne. Jedną zmorę.
New armies and buildings are available.
Nie, zmorę jedną, nawet jeżeli jest ranna. A może nawet z tymi. O, jak pięknie to rozmłóciło. Nie jestem pewien, ale chyba mają wrażliwość na miażdżenie.
Your troops are under attack.
Te... No... Bazyluchy. Tak, wrażliwość na miażdżenie. Okej.
Your troops are under attack.
Atak speed zwiększony. O, tu mamy ten budynek. Pozbądźmy się go.
An enemy has been vanquished.
Okej. Jeden z głowy. Czyli tylko ci plugawi zostali. Dobrze. Także salamandry.
Your troops are under attack.
Przestajemy robić tych i tych. I robimy salamandry. Okej. Zniszczcie to. No i sobie tutaj nie radzą. W sensie wróg sobie nie radzi.
Your troops are under attack.
Okej, zeslowowany to ważne. Moi przyspieszeni. Diabliki nawalają jak szalone. Okej. Beznadziejna kulka, ale jest jakaś. Bardzo jestem zadowolony, że ten pierścień znalazłem. Plus 20 do spellcastu to jest akurat takie średnie, ale mana regen plus 50% to jest mega dużo od itemu. Dobra, sorry sojusznik, ale ja się pozbyłem tego wroga. Ja biorę tę kopalnię. Przepraszam. Dobra, bierzemy armię i lecimy.
New buildings are available. Your troops are under attack.
Czwarta era, czyli demony. To poproszę. I demony są tanie przede wszystkim. Armor dla demonów też spoko. Regeneracja many mają też co prawda tylko na pierwszym poziomie to ulepszenie, ale zawsze. Jeszcze gdzieś to jeszcze jest chyba bardzo dobre, bo tam upgrade'ujemy demony. Nie jestem pewien, w którymś ulepszeniu mają coś naprawdę bardzo przydatnego dla demonów, tylko nie pamiętam co.
Your troops are under attack. Your buildings are under attack.
Dobra, wylecicie. Co tu jest? Mam wrażenie, jakby tutaj też powinno być przejście. No musi być, skoro stąd slimy wychodzą też. Pięknie. A jeszcze sojusznik tutaj orkami swoimi. A dopiero teraz się zorientowałem tak naprawdę, że sojusznik <laughs> gra orkami.
Your troops are under attack.
No bez kitu. Dopiero teraz się skumałem. Jakoś tak
New armies are available.
nie zwróciłem uwagi. Demony w bardzo niskiej, kurde, cenie. One są w cenie salamandr. Czy to nie jest wspaniałe? Myślę, że was też sobie darujemy i jeszcze więcej demonów. A mógłbym nawet darować sobie już was i jeszcze więcej demonów.
Your troops are under attack.
Ale salamandr nie zrezygnuje. Nie. Salamandry też muszą się robić. Tutaj też niech się robią. Uwielbiam salamandry. A no właśnie, skoro z żelazem jest problem, to przecież tutaj. I myślę, że... Okej, przejmij tę kopalnię kamienia. A tutaj już jest rozwalony. To dalej lecimy. On ma budynek do smoków. Jeżeli grają z rasą wężoludzi, powiedzmy, no tak chyba jest poprawnie, myślę, że Srathi to są po prostu wężoludzie.
Your hero is under attack. Research complete.
Jeżeli jako wężoludzie mamy ten budynek, to nie mamy dostęp tylko do nag, tylko do wszystkich chyba jednostek w ogóle, jakie mają właśnie wężoludzie.
Your troops are under attack.
A w WB dwójce ten budynek, nieważne jaką rasą przejęliśmy, każda rasa mogła tam smoka produkować czerwonego. Chyba że jeżeli nie umarłymi, to możliwe, że kościanego, ale nie jestem pewien. Czy mrocznymi krasnoludami, czy elfami. Bo oni mieli jako jedyne, te trzy rasy chyba miały jako jedyne smoczego lisza.
Your troops are under attack.
Czy kościanego smoka jeden pies. Okej, wieżę postawiłeś, dziękuję. Może mogę sobie tę wieżę tobie zabrać, sojuszniku. Myślę, że się nie obrazi.
Your buildings are under attack.
Demony 2, bardzo ładnie. Myślę, że możemy tam zrobić takie małe slaughter.
Your troops are under attack.
Dobra, teraz tu. Tutaj pięknie. To niech się zrobi, zapomniałem o tym ulepszeniu. To nie. Damage. To jest ok. Combat. Szybkość dla koszmarów już tak bardzo mi się nie przyda, ale niech będzie. Zasięg patrzania też, czemu nie? To nie bardzo. To.
Your troops are under attack.
I to. To chcę też. Nie pamiętam, co tu się robiło. Okej, ale... Czy burza z piorunami zwiększa jakieś statystyki demonom? Jak się zastanawiam teraz. Może? Dobra. Pomóżmy trochę moim bohaterem tutaj. I lecimy dalej.
Your troops are under attack.
No, demony wam powiem, że jest to jednak mimo wszystko rasa dosyć skuteczna. Myślę, że mógłbym sobie nawet pozwolić na cesarzy, biorąc pod uwagę, jak szybko sobie poradziłem z tym botem tutaj.
Research complete.
Był za blisko mnie, zdecydowanie był za blisko mnie. Przez to, że tutaj była ta lawa, musiał się budować tutaj bardziej w lewo. No i to troszeczkę bota, powiedzmy, zgubiło. Jeżeli jakiś przeciwnik się zbyt blisko mnie rozwija, no to może mieć przejebane po prostu.
Your troops are under attack. Complete.
Dobra. Myślę, że tu jakieś heale można puścić. Tak, just in case. Dobra, bohater też niech napierdziela. Albo przyspieszymy może to działanie poprzez nubskie przejęcie.
Research complete.
Chciałbym tam tą kopalnię. No nie da się chyba. Dobra, nie wiem. Przyspieszmy.
Research complete.
Okej. No dobra. Wygrana. Myślę, że odcinek całkiem, całkiem wyszedł. Nie za długi, nie za krótki, myślę też. Powinienem się pozbyć jeszcze tego budynku przy okazji, ale walić to.
Upgrade research complete.
Myślę, że to byłoby na tyle i poziom sobie zdobędziemy. I myślę, że wezmę sobie w końcu te leczenie. Brakuje mi jeszcze trochę inteligencji i leczenie. I będę mógł na 11 punkcie pierwszopoziomowe zaklęcie na drugim poziomie. Będę się leczył wtedy za 100. I to jest to, czego chcę. Także, moi kochani, mam nadzieję, że odcinek nie był za krótki. Nie mogłem też sobie pozwolić za bardzo na, słuchajcie, na zbyt długi. Po pierwsze, już się ściemnia, a chciałem to nagrać jeszcze w świetle dnia. Możliwe, że się zaraz zabiorę za kolejny odcinek z zapalonym światłem. A tak naprawdę to nie jest główny powód. To jest, no, to jest taki częściowy powód. Po drugie, to no jest też trochę duszno i mimo wszystko nie chciałem jakoś za długo to robić. A po trzecie, tak naprawdę to chciałem przedstawić bardziej rasę, a rasa demonów jest naprawdę, biorąc pod uwagę te ich diabliki, które już mogą w pierwszej erze produkować, razem z tymi zmorami, które przytankują strzałki wież, to po prostu no jest to OP w drugiej rasie, przede wszystkim w drugiej erze. Później jak dojdziemy do salamandr i demonów, też dają radę, ale później jak już przejdziemy do piątej ery razem ze wszystkimi innymi erami, na przykład jak będziemy walczyli z mrocznymi krasnoludami, załóżmy, czy chociaż szczerze to mroczne krasnoludy tak czy siak by demony mogły skontrować od samego początku chyba. Może, nie wiem, ale no chodzi mi o to, że im dłużej walczymy przeciwko demonom, tym lepiej dla nas tak naprawdę, bo zaczynamy sobie z nimi w końcu radzić. Na początku jest z nimi ciężko. Dlatego taki mini rush chciałem przedstawić, nie wiem ile odcinek nawet trwa, ale myślę, że mniej niż pół godziny, takie mam wrażenie. Także ja mam nadzieję, że oczywiście, że podobał się Wam materiał. Miłego dnia życzę, zapraszam do kolejnych odcinków z tej oraz innych serii na moim kanale. Do Disciples 2 zapraszam bardzo serdecznie. Pozdrawiam i polecam. Do zobaczenia.